Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, a dzisiaj szczególnie witam wszystkie osoby spod znaku wagi. Przygotowałem dla Was układ ogólny, horoskop na miesiąc wrzesień. Pamiętajcie, że jest to układ ogólny, tak jak powiedziałem, więc wszystko, co z Wami rezonuje, wszystko, co może być Wam przydatne, pomocne, wszystko to, co być może przemówi do Was, przyjmijcie, a całą resztę powierzcie żywiołom. Przypominam również o tym, że możecie zażyczyć sobie horoskopu indywidualnego, a wszystkie informacje potrzebne do tego, jak to uczynić, pod filmem. A więc, aby nie przedłużać, karty z najwyższą atencją i intencją tasuję dla najwyższego dobra dla Was. No i zobaczmy, z jakimi energiami, z jakimi podpowiedziami karty zawitają, co podpowiedzą, co wskażą i w jaki sposób będziecie mogli pracować właśnie we wrześniu. Dobrze, najpierw zobaczmy kwestie finansowe i zawodowe. Dosyć mocno. Teraz kwestie uczuciowe. I zobaczmy jeszcze kwestie energetyczne. Dobrze, kochani. Początek tego miesiąca, no co by dużo nie mówić, no nie jawi się zbyt fajnie. Niestety, mamy dziesiątkę mieczy. Być może przegapiliście pewne możliwości współpracy. Być może jesteście przeciążeni pracą. Być może przegapiliście moment, kiedy powinniście rozdzielić swoje oczekiwania, wartości, a możliwości. Może Czas, który mieliście do tej pory, a przytłoczył was, nie jesteście do końca w stanie ocenić waszych możliwości. Mimo tego, że czwórka denarów no nie jest jakoś tragicznie, finansowo przynajmniej. Potwierdza to również karta diabła. Karta diabła, diabeł zawsze jest dobry na finanse. Na seks dobry i dobre pieniądze, ale też również daje pewne niepewności, pewne zadiablenie i informację o tym, że trochę w tym kociołku z zupą zawrzało, a my nie do końca wiemy, gdzie łyżka, co by zamieszać. Troszeczkę może tak się czujecie. Przeciążeni, przegapieni możliwości, które mogłyby was ukierunkować. No i tak niby macie, niby posiadacie, niby jest ta praca, no ale tak nie do końca jesteście zadowoleni. Być może chcielibyście podwyżki, być może chcielibyście więcej emocji, jeżeli to jest praca jakaś, zastaliście się w tej pracy, wpadliście w pewną rutynę, brakuje wam adrenaliny. I to jest kwestia jakby otwarcia się na możliwość jakby zmiany, tak? Docenienia tego, co już posiadacie, docenienia tego, co już zrobiliście. Wyjść z tej dziesiątki mieczy. Ja cały czas powtarzam, dołki i upadki są po to, aby móc się w końcu podnieść, bo do momentu, kiedy spadacie, no nie za bardzo jest możliwość ruchu, tak? Możecie spadać plecami lub brzuchem na dół, no ale do momentu, kiedy nie upadniecie, nie jesteście w stanie zbyt wiele zrobić. Więc przekujcie ten upadek, to przybicie w wasz sukces. Doceńcie, co macie, doceńcie, co już zrobiliście, transformujcie, może podejmijcie współpracę, otwórzcie się na możliwość, nie wiem, zatrudnienia dobrego menadżera, pracownika, współpracownika. Doceńcie, co macie, pozwólcie sobie na emocjonalność, a wszystko ruszy do przodu. W kwestiach osobistych, w kwestiach uczuciowych zmiany. Duże zmiany, szybkie zmiany, bardzo emocjonalne. Być może stoicie w sytuacji, kiedy macie zadecydować. Wagi na ogół są dosyć wyważone, one dobrze podejmują decyzje, aczkolwiek czasami może być to dosyć trudne. Tutaj jest podpowiedź, aby to zrobić w miarę jednym cięciem. Pamiętajcie, że tkwienie w sytuacjach, które czasami są trudne, no, obciążające. Ja rozumiem, że życie czasami takie jest, czasami jednak trzeba walczyć, tak? Ale przychodzi ten czas, aby móc zacząć wzrastać emocjonalnie, to trzeba pozwolić sobie na pewien wybuch emocji, pewien wybuch takiej adrenaliny, która odetnie, zmieni, ustabilizuje nasze poczucie.
Król pucharów, emocje, stanowisko. Ja jestem empatyczny, ja jestem uczuciowy, ja mam pewne postrzeganie tego świata, ale to ja jestem tu królem. To ja tu rządzę i jeżeli coś się nie podoba, to zaczniemy rozmawiać. Jeżeli nie, droga wolna, odcinamy. Tylko mądrze, bo to nie chodzi o to, aby teraz ofochać się na cały świat i pokazać, że teraz trzeba bić mi pokłony, bo toż to ja król jestem i jeszcze puchar dzierżę. Nie, nie, nie. Ocencie, zobaczcie, jak już wypracowaliście sobie pozycję w waszym związku. Jeżeli wymaga jakiejś transformacji, to zróbcie to mądrze, w poszanowaniu uczuć, godności własnych i partnera. A jeżeli już rzeczywiście nic się nie da zrobić, pozwólcie sobie na to, aby móc otworzyć się na nowe, które was transformuje do lepszego związku. Zobaczmy jeszcze kwestie energetyczne i zdrowotne. Kochani, w kwestiach energii i zdrowia jesteście w bardzo dobrym momencie. Jesteście otwarci na nowe rzeczy, na wzrost energetyczny, na ugruntowanie waszej pozycji w domu. Mamy czwórkę buław, to wszystko to, co w domu, to emocje, to zdrowie, to stabilność. A jeżeli jest zdrowy dom, to zdrowie i w nim również. Wiecie, tak się mówi, że całe zdrowie zaczyna się od jelit, od zdrowych jelit. Tak, wiecie, aby czuć się dobrze, bezpiecznie, spełnionym, w dobrych emocjach, silnie i móc dobre oceny wystawiać i nie pogrążyć się samotnie na własnym polu walki, to dom spokojny i dobry jest bardzo istotny. Tam szukajcie swojej opoki, tam szukajcie rozwiązań. A energetycznie dobrze. Coś przed wami jest do oceny, coś do wyjaśnienia, coś do jakby przeszeregowania, po to, żeby nie stanąć na tym polu walki, piątka mieczy, i nie czuć się, no zwyciężyłem, ale co teraz, no w sumie jestem sam. No tak trochę, trochę, trochę nie bardzo. Więc starajcie się tej siły używać mądrze, decydować o własnym losie, otwierać się na wasze korzenie. Tam być może znajdziecie odpowiedzi na, jeżeli macie jakieś problemy, mimo wszystko jakieś sytuacje, które nie do końca energetycznie czy zdrowotnie z wami no, grają na chwilę obecną, to być może tam też możecie szukać waszej siły, ale i jakby pierwotnych przyczyn, dlaczego coś nie do końca jest tak. Więc nie wiem, rozmowa z babcią, ze starszą ciocią, z mamą, jak najbardziej w kwestiach energetycznych czy właśnie zdrowotnych, być może tam znajdziecie odpowiedź. Niemniej jednak dom jest waszą siłą w dobrej ocenie i w dobrych, empatycznych relacjach. Myślę, że Bardzo, bardzo pozytywny układ na wrzesień dla Was. Zobaczmy jeszcze energie wyższe, energie anielskie. Oczywiście dla osób, które pracują z aniołami, z energiami wyższymi, z energiami opiekuńczymi, jak najbardziej możecie skorzystać z tej podpowiedzi. Być może to będzie jakaś wytyczna, wasza jakaś droga właśnie do wzrostu na miesiąc wrzesień. Dla Was anioł Raziel. Słuchajcie, anioł Raziel to anioł, który jest jakby strażnikiem pewnych tajemnic. Jeżeli dobrze, odpowiednio poprosicie, jeżeli będziecie pracować nad pewnymi rzeczami, to Raziel pomoże wam jakby uwidocznić te wszystkie sytuacje, które być może są tajemnicze. Pamiętajcie tylko, aby jakby to ująć, nie wszystkie tajemnice muszą wyjść na światło dzienne. To, czego się dowiecie, to, co rozpoznacie u siebie, to, co będzie dla waszych uszu, to ma być dla waszych uszu. To anioł, który podpowiada, że aby móc godnie wzrastać, tak to w życiu takim naszym zwykłym, ludzkim, jak i też energetycznym, to należy pilnować pewnych tajemnic. Nie wszystko musi ujrzeć światło dzienne. Pamiętajcie tylko w energii dobra, bez szkody dla nikogo. To też energia, no mówmy, takiego swoistego treningu cnoty, między innymi właśnie, no jakby to nazwać, krótkiego języka. Nie wszystko musi być powiedziane. Pewna tajemniczość buduje też i nas od środka. Pod warunkiem, że tak jak powiedziałem, bez szkody dla nikogo. Tajemnicza, ale też i mocna energia Raziela. No i na koniec, jak zawsze, skrypt dla Was, skrypt runiczny. Zobaczymy, z jaką energią, z jaką podpowiedzią, z jakimi informacjami runy dla Was na miesiąc wrzesień.
Runa romans, runa lot i runa fale. Kochani, bardzo, bardzo emocjonalnie. Miesiąc może być miesiącem bardzo romantycznym, zakochanym, w drodze, ale też i w emocjach. Runa romans mówi o możliwościach ugruntowania związku lub otwarcia się na takowy. A gdzie? Być może w podróży. Runa lot jest runą też opiekuńczą w podróży, ale to też i runa zapowiadająca zmiany, ale też i kreująca, budująca waszą energetykę. Runa lot polecana jest dla osób, które idą na rozmowę kwalifikacyjną. Być może w zmianie pracy. Pomoże jak najbardziej. Idziecie poprosić o podwyżkę. Runa lot. Ostrzeżeniem jest tylko runa fale. Ja już wcześniej powiedziałem, że emocjonalność jest piękna, łzy oczyszczające. Tylko nie pozwólcie sobie na zbyt długie tkwienie w takim przybiciu. Czasami trzeba oczyścić sytuację, czasami trzeba się wypłakać po to, aby móc lepiej, pozytywniej spojrzeć i móc działać dla jak najlepszego własnego rozwoju, dobra, poczucia bezpieczeństwa, poszanowania. Myślę, że miesiąc wrzesień będzie dla Was bardzo energiczny, energetyczny, bardzo romansowy. Daje Wam możliwość otwarcia się na nowe relacje, zamknięcie starych, opanowaniu emocji, odcięciu tego, co Wam jest niepotrzebne, sukcesywnym wzroście Waszej energetyki, Waszego poczucia, po to, żeby oczyścić co do oczyszczenia, wypłakać to, co do wypłakania, ale później pełnym impetem ruszyć do własnego szczęścia. Macie na to siłę, macie na to podstawy, budowa domu. Osądźcie to, co jest wam niepotrzebne. Działajcie we współpracy, otwórzcie się na tą współpracę. Nie tkwijcie w tym, że o kurczę, no niby wszystko mam, ale nie, no może bym chciał więcej. Docencie, co macie. Kochajcie się, szanujcie się, pozwalajcie sobie na wielkie emocje, ponieważ one są piękne, dodają nam skrzydeł, wyciągają nawet z najgłębszego dołka i zostawiają uśmiech w sercu i na twarzy. I tego wam, kochani, z całego serca życzę. Niech wrzesień będzie kolorowy, magiczny, kochany, kochający, uczuciowy, lekko melancholijny, ale też i bardzo energiczny, lotny. Twórzcie swoją przyszłość, swoją przestrzeń w najlepszym dobru dla was. Tego wam z całego serca życzę i pięknie dziękuję za wysłuchanie.